Szanowni Państwo, rozpoczynamy dziś kontrolę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, kontrolę dotyczącą polityki imigracyjnej prowadzonej przez rząd PiS. Słyszeliśmy w ostatnich tygodniach bardzo wiele słów na temat tego, jak złą politykę imigracyjną chce nam narzucić Unia, jak chce zmusić Polskę rzekomo do tego, byśmy przyjęli w ramach relokacji, a więc procedury sprawdzającej tysiąc osiemset osób, które są uchodźcami z państw dotkniętych suszą czy wojną. PiS oskarża Unię Europejską, że zmusza Polskę do przyjmowania imigrantów, twierdząc jednocześnie, że PiS nie zgodzi się na przyjęcie do Polski ani jednego imigranta. Tymczasem w świetle dostępnych danych, danych dotyczących ilości wydawanych pozwoleń na pracę cudzoziemcom, wiemy, że tych pozwoleń na pracę wydawane są setki tysięcy. Wiemy, że w Polsce przebywa obecnie trzy miliony cudzoziemców, z których y, ogromna większość to imigranci, którzy są imigrantami zarobkowymi. Wiemy jednocześnie, że w ostatnich trzech latach nastąpił lawinowy wzrost wydawania pozwoleń na pracę imigrantom ze szczególnych kierunków, z kierunku azjatyckiego i afrykańskiego, z tych kierunków, które w ustach polityków PiSu, które w narracji polityków PiSu są potencjalnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polaków. W ubiegłym roku rząd PiS wydał sto trzydzieści sześć tysięcy pozwoleń na pracę dla imigrantów z państw Afryki i Azji. I to są fakty, które są dostępne w ogólnopolskiej domenie. Politycy PiS odpowiadają, że to nie są pełne dane, a właściwie, że są one zawyżone, ponieważ realnie wiz wydano znacznie mniej i do Polski przyjechało znacznie mniej uchodźców z tych państw. Znaczy, po pierwsze, już widzimy tutaj oszustwo ze strony PiSu, bo mówią, że nie wpuszczą żadnego imigranta, a wpuszczają ich dziesiątki tysięcy. Ale z drugiej strony, kiedy pytamy konkretnie, to ile wiz zostało wydanych w zeszłym roku, dwa lata temu, trzy lata temu, nie ma żadnej odpowiedzi ze strony e, rządu PiS. Tak jakby Polacy nie mieli prawa wiedzieć, e, jak ich rząd prowadzi politykę imigracyjną. Dlatego dzisiaj będziemy żądać w Ministerstwie Spraw Zagranicznych konkretnej informacji, ile wiz zostało wydanych imigrantom z różnych państw, w szczególności z tych państw, które PiS nazywa państwami, co do których istnieją obawy ze strony polityków PiSu, że stanowią oni jakieś zagrożenie dla bezpieczeństwa Polaków, a więc z państw Afryki i Azji. Chcemy, żeby rząd oficjalnie podał te dane Polakom i wytłumaczył, dlaczego prowadzą wojnę z Unią Europejską w sprawie tysiąca ośmiuset imigrantów, tymczasem sami otworzyli drzwi dla dziesiątek tysięcy imigrantów z tych samych państw, nie mówiąc o tym słowa nikomu, ukrywając przed Polakami prawdziwe dane. Będziemy żądać tej informacji, tym bardziej, że od kilku dni, od zeszłego piątku, na stronach Rządowego Centrum Legislacji opublikowany jest projekt rozporządzenia, który radykalnie upraszcza i przyspiesza wydawanie wiz e, imigrantom z dwudziestu jeden państw. dziewiętnaście z tych państw to państw, państwa Azji i Afryki. W związku z tym pytanie o to, kto kogo tutaj oszukuje i dlaczego PiS ukrywa przed Polakami to, jaką politykę imigracyjną prowadzi dzisiaj, jest pytaniem jak najbardziej palącym, zwłaszcza że ci sami rządzący zapowiadają, że żeby obronić Polskę choćby przed jednym imigrantem, będą organizować referendum ogólnonarodowe i to w dniu wyborów. Więc panowie, mamy tu do czynienia z oszustwem, z waszym oszustwem. Ukrywacie dane, które to potwierdzają, a my tych danych żądamy, bo Polacy mają prawo wiedzieć.
sto trzydzieści sześć tysięcy pozwoleń na pracę wydane tylko w jednym roku. To pokazuje tak naprawdę skalę hipokryzji PiSu i skalę braku jakiegokolwiek nadzoru nad procesem przyjmowania migrantów do Polski. Z jednej strony mamy taką wojenną retorykę PiSu dotyczącą uszczelnienia granic, nie wpuszczania ani jednego migranta, no, a okazuje się, że po cichu przygotowywane są rozporządzenia, przygotowywane są dokumenty, aby lawinowo do Polski trafiali migranci. My chcemy dziś zapytać polityków PiSu, ministra spraw zagranicznych o to, ile tak naprawdę wiz już dotąd wydano. No nie chce nam się wierzyć, że tych danych Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie posiada. Zwróćcie Państwo uwagę, że jak my operujemy tą liczbą, przecież na podstawie danych M S Z-u sto trzydzieści sześć tysięcy, słyszymy od polityków PiSu, to nie tak, to nie jest te sto trzydzieści sześć tysięcy z pozwoleń na pracę nie równa się temu, ile osób wjechało, ale nie słyszymy nawet słowa o prawdziwej liczbie wydanych wiz. Dlaczego? No, dlatego, że te dane byłyby kompromitujące dla PiSu, dlatego, że te dane pokazywałyby skrajną hipokryzję PiSu, dlatego, że cała retoryka Kaczyńskiego z ostatnich kilku lat okazałaby się jednym wielkim oszustwem. Dziś tych danych, tych prawdziwych danych będziemy żądać, ale będziemy też żądać informacji na temat tego rozporządzenia. Bo mało kto zwrócił uwagę, ale to rozporządzenie przygotowane w czerwcu zostało przygotowane tak, aby konsultacje odbywały się jak najszybciej. Tam nakreślony został termin konsultacji dla pozostałych resortów na pięć dni. Z jakiegoś powodu z tym rozporządzeniem bardzo Kaczyńskiemu, bardzo Morawieckiemu się spieszyło. Z jakiegoś powodu ten temat miał być tematem bardzo gorącym na kampanię wyborczą. I my chcemy tą hipokryzję dzisiaj obnażać. My chcemy te liczby dzisiaj, jeżeli je uzyskamy, a mam nadzieję, że je uzyskamy, no nie ma żadnego powodu, żeby ich nie, nie wydać, chcemy te dane pokazać opinii publicznej. Nie może być zgody na to, aby Ten temat, ważny temat polityki migracyjnej, był tematem kampanii Kaczyńskiego. To nie może być po raz kolejny złoto wyborcze Kaczyńskiego, bo to jest po prostu cyniczne, to jest po prostu ohydne. Polacy nie mogą być tak oszukiwani przez własny rząd.
Panowie, ale y, koledzy z Dziennika Gazety Prawnej ujawnili, że prawdopodobnie y, to rozporządzenie y, umarło już, już, już nie będzie dalej procedowane.
Panie redaktorze, doświadczenie ostatnich lat uczy, że PiS z jednych, z jednych dokumentów rządowych się wycofuje, a potem tylnymi drzwiami te same dokumenty wprowadza, a to w jakichś ustawach, a to w jakichś innych rozporządzeniach. My tej władzy po prostu nie wierzymy i w tej sprawie nie ma żadnego powodu, żeby jej wierzyć. Przypomnijmy sobie te wszystkie haniebne wystąpienia Kaczyńskiego, które atakowały ludzi innej rasy, innych kultur, innych, innych religii i porównajmy to z tym, z tym dokumentem. No przecież w tym rządzie ktoś wydał pozwolenie na to, aby taki dokument przygotowywać. Jeżeli wydał takie do-, pozwolenie, to to jakiś był cel. Cel przedwyborczy jest jasny, on jest polityczny po prostu. Więc e, ja nie wiem, jaki będzie los tego rozporządzenia. Natomiast wiem, że to rozporządzenie w jakiejś formule przez rząd PiSu będzie wracać. I jeszcze jedna kwestia. My chcemy też pokazać, co się dzieje do tej pory. Jak Państwo prześledzicie ten wykres wydanych pozwoleń na pracę, no to widzicie, że ta, ta krzywa no, wzrasta no, drastycznie w ostatnich latach. To są wzrosty po kilkaset procent rocznie. To rozporządzenie miało otworzyć polski rynek pracy dla kolejnych minimum czterystu tysięcy. Minimum. To są cytaty z tego rozporządzenia w ciągu roku. No okazuje się nagle, że e, te liczby idą na jakieś grube miliony. I o to chcemy zapytać, ile dotąd takich wiz wydano, e, jaki jest tak naprawdę powód przygotowania tego rozporządzenia? No bo jeżeli rząd PiSu nie poradził sobie ze sto trzydziestoma pięcioma tysiącami wniosków czy też pozwoleń na pracę i dlatego musi tę, tą usługę outsourcować do dziwnych firm, mówię dziwnych, no bo przecież nie mających zdolności sprawdzenia, kto do nas trafia, no to, to nasza granica okazuje się całkowitą fikcją. Nasza granica okazuje się całkowicie niechroniona. To chcemy pokazać, chcemy pokazać, w jaki sposób rząd PiSu nie prowadzi żadnej polityki w tym zakresie.
Panie pośle, panowie, chciałabym zapytać o referendum ogólnokrajowe. Wczoraj premier Mateusz Morawiecki mówił, że no intencją jest to, by tego samego dnia odbyły się, odbyło się referendum co wybory. I jak klub Koalicji Obywatelskiej na to się zapatruje, to ma być jedno pytanie, jak to ma, jak to jest
Znaczy, ostatnie dni pokazały, że to referendum to oszustwo i dzisiaj, mimo tego, że zostało to odkryte, PiS nadal brnie w to referendum. Bo przypomnijmy jeszcze raz, e, jaki ma być cel referendum. Poprzez referendum PiS chce zablokować przyjazd do Polski tysiąca ośmiuset imigrantów. Jednocześnie w ubiegłym roku wydał sto trzydzieści sześć tysięcy zezwoleń na pracę imigrantów w Polsce z tych samych państw, których imigrantów chce zablokować poprzez referendum. Znaczy, to jest kompletne oszustwo.
To jest kompletne oszustwo, to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Fakty są takie, że rzeczywistością jest rozporządzenie ministra spraw zagranicznych, w piątek umieszczone na stronach internetowych, które w ten piątek miało wejść w życie. Co mówi to rozporządzenie? Że jest istotna, nagląca potrzeba, żeby natychmiast wydawać setki tysięcy wiz dla osób z, z państw z Afryki i z Azji. Że potrzeba wydawać, rozpatrywać ponad czterysta tysięcy rocznie wniosków dla osób z tych państw. Że trzeba zatrudnić tutaj w Warszawie dodatkowo stu sześćdziesięciu pracowników, którzy te wnioski będą rozpatrywać. Na jakiej podstawie? Na podstawie wywiadu i rozpoznania dokonanego przez lokalne firmy w państwach afrykańskich i w państwach azjatyckich, bo konsulowie nie są w stanie przerobić takiej liczby wiz, których oczekuje rząd PiSu. Znaczy, proszę Państwa, no o czym my tutaj mówimy? To referendum odbędzie się piętnastego października i to będzie referendum o tym, czy Polską mają rządzić oszuści, którzy co innego mówią, co innego robią, oszukują Polaków i którym kompletnie wypada z rąk władza, a to, co wpada w ręce i w kieszenie, to tylko kasa publiczna. Czy w Polsce ma rządzić uczciwy rząd, który będzie otwarcie informował Polaków o swojej polityce i który będzie rozwiązywał problemy społeczne, a nie je zaogniał. O tym właśnie będzie referendum jesienią.
Dziękujemy.